E, Krystian, jak ocenisz e, dzisiejszy wasz występ?
E, no, ciężko cokolwiek mówić. Przyjechaliśmy tutaj z, z jakimś planem na ten mecz, chcieliśmy ten mecz zremisować przynajmniej. Wydaje mi się, że, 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 że punkty powinny zostać wywiezione z Bełchatowa przy odrobinie szczęścia i, i jakiejś mojej lepszej skuteczności mogliśmy strzelić bramkę na dwa jeden. Myślę, że byłoby wtedy pozamiatane, a tak w takich beznadziejnych okolicznościach tracimy dwie bramki. Najpierw po jakimś dziwnym błędzie, natomiast yy, już ten rzut karny to na pewno jakiś, jakiegoś rodzaju kuriozum i, i, i tym bardziej to boli, że, że dostajemy bramkę w dziewięćdziesiątej siódmej minucie spotkania z rzutu karnego po takim błędzie.
E, powiedz mi, e, czy to was w jakiś sposób bardzo, jakby, może czy straciliście taką czujność, bo to już były tak naprawdę ostatnie, ostatnie sekundy.
No, trudno teraz tak na, na gorąco cokolwiek mówić. Wydaje mi się, że, że, że rzeczywiście dziś może tej koncentracji zabrakło w końcówce spotkania, natomiast musimy wiedzieć, w jakim jesteśmy miejscu, walczymy o utrzymanie w drugiej lidze i, i nie może być nawet momentu, kiedy będziemy rozkojarzeni, tym bardziej w takim ważnym meczu jak dzisiaj, bo ten mecz było sześć punktów dla nas i niestety nie wywozimy nawet punktu. Jakby ktoś zobaczył te bramki z tego meczu, to pomyśli sobie, że po prostu nie potrafimy grać w piłkę, tylko kopiemy sobie i strzelamy sobie sami bramki, a prawda jest taka, że momentami jakość piłkarska wydaje się, że była po naszej stronie i mogliśmy spokojnie ten mecz wygrać, a tak wyjeżdżamy nawet bez jednego punktu i, i po prostu, co tu dużo mówić, krew mnie zalewa i myślę, że większość chłopaków też jest, delikatnie mówiąc, zdenerwowana.
E, następny mecz e, z Gryfem, e, to trudny przeciwnik.
No tak, każdy mecz jest trudny, każdy przeciwnik jest trudny, co pokazuje nasza sytuacja. Jesteśmy w tabeli, gdzie jesteśmy, każdy kolejny mecz będzie, tak jak już wcześniej wspominałem, na wagę, na wagę, będzie dla nas wielkim jednym finałem, każdy mecz o sześć punktów. Z Gryfem musimy już bezapelacyjnie wygrać, a przede wszystkim chciałbym, żebyśmy nie, jako zespół po prostu nie robili takich prostych błędów, bo po prostu bo Polonii nie przystoi robić takich błędów. W ogóle to, że jesteśmy w miejscu, jakim jesteśmy, to, to myślę, że jest niespodzianka dla wszystkich, którzy interesują się futbolem na szczeblu drugoligowym, natomiast fakty są takie, że w tym momencie walczymy o utrzymanie w drugiej lidze i szkoda tych punktów dzisiaj, bo, bo myślę, że włożyliśmy sporo sił i energii, żeby przynajmniej jeden punkt stąd wywieźć, natomiast Eee, musimy szybko zapomnieć o tym meczu i, i skoncentrować się na tym, żeby, żeby w następnym spotkaniu za wszelką cenę ten mecz wygrać, bo, bo tak jak już wspomniałem wcześniej, mecz z Wejherowem będzie o, o sześć punktów dla nas. Dzięki wielkie.
Dziękuję ci bardzo.